Witajcie, nazywam się Artur Szudrowicz, jestem trenerem personalnym oraz czynnym zawodnikiem Międzynarodowej Federacji Kulturystyki i Fitness IFBB. Swoje profesjonalne doświadczenie zdobyłem, studiując na Uniwersytecie Sportowym w Stirling w Szkocji, gdzie przeszedłem wiele kursów doskonalących moją wiedzę w dziedzinie kulturystyki. Startując w zawodach na całym świecie, zdobyłem m.in. złoty medal na Diamond Cup w Czechach, dwa brązowe medale na Arnold Classic, jeden oraz na Mr. Olympia Amateur w Hiszpanii oraz dwukrotne Mistrzostwo Polski w kulturystyce ekstremalnej. Zapraszam Was do współpracy. Trenując ze mną, nie tylko poprawisz swoją sylwetkę, ale poprowadzę Cię również przez tajniki zdrowego odżywiania i ułożę zbilansowaną dietę, co na pewno znacząco wpłynie na poprawę Twojego samopoczucia. Do zobaczenia na siłowni. Hej!